Kochani, dzisiaj nagrywam dla Was Back to School, czyli powrót do szkoły. Rzeczy, które kupiłam. Teraz nagrywam to drugi raz, gdyż zadzwoniła do mnie moja ukochana babcia i musiałam przerwać. Dlatego sobie to poprzekładam z powrotem. No i będę Wam pokazywać rzeczy, które kupiłam. Zaczniemy... I w tej części będą teczki, zeszyty, notesy. W następnej części będą rzeczy typu ołówki, długopisy, temperówki, gumki i tak dalej, bo dzisiaj jadę właśnie kupować takie rzeczy. W trzeciej części będzie piórnik, plecak i rzeczy, które chowam do plecaka, typu jakieś żele antybakteryjne i tak dalej. I może będzie czwarta część, ale to się okaże. Dobrze, zaczniemy od teczek. Wzięłam takie dwie teczki. Tak czy siak jeszcze na pewno dokupię teczki, bo u mnie teczki idą w przeciągu 2 miesięcy, bo ja cały czas coś wyjmuję, albo jak chowam jakieś małe rzeczy, to chowam tu górą, przez to tu się rozrywa. No i cały czas maltretuję te teczki. Miałam jedną taką plastikową z kotkiem, jednak nie mogłam jej znaleźć. I tak, pierwsza taka, Don't Touch Me. Taka w środku, one były coś, nie wiem, po złotówce, czy złoty ileś, no nie wiem, nie pamiętam. Będę się starać Wam mówić ceny, jednak nie pamiętam wszystkiego. No i druga taka, nie umiem rozczytać, co tu pisze. Shine, coś tam, you go. No nie umiem się rozczytać, co tu pisze. No taka w środku. Okej, teraz notesiki. Tu mam planer, to nie jest notes, tylko planer. Dostałam go od dziewczyny mojego brata. Jednak wiem, że był on w Biedronce za 20 zł. Taki planerek. Tutaj są dni, tutaj są notatki, ale generalnie to są tutaj dni po prostu. Tak, czwartek, piątek, tutaj jest kalendarzyk, przepraszam, lista zakupów, no takie różne rzeczy, wiecie, przydatne bardzo. I on był w Biedronce za 20 zł. On był chyba w zeszłym roku, ale wiem, że nie był on w lato. Albo nie, wydaje mi się, że nie był on jak było lato, tylko że był on później. I dalej koło notesik już w zeszłym roku go miałam. Ja go kupiłam w Auchan, rysowałam sobie jakieś głupoty. Tutaj za 4 złote około, czy 3 złote. Taki w kratkę 120 kartek aż.
I następnie taki malutki w krateczkę też. 80 kartek za chyba 2 zł z Lidla. A ten z Oszą, teczki też z Lidla, a ten planer z Biedronki. Teraz przejdę do zeszytów, czyli czegoś, co najbardziej lubię. I tak. Teraz pokażę Wam zeszyty, które kupiłam sobie wczoraj w Lidlu. To jest taki zeszyt 60 kartek kratka, taki jak ta teczka. Dalej taki If you can dream it, do you, you can do it. Przepraszam. 60 kartek kratka. One wszystkie są 60 kartek, więc po prostu będę mówić, czy kratka, czy linia. Ale ja wybrałam bardzo dużo zeszytów w kratkę, gdyż w linię po prostu ja mam tylko do polskiego, a teraz jak będę już w końcu miała zeszyt do historii, to może do historii, a tak to już do wszystkiego używam kratek. Dalej taki, 60 kartek kratka, przecudowny w korony. Pewnie mi to spadnie zaraz. Taki jak teczka, 60 kartek linia, pierwszy w linię. Dalej, taki z kociaczkiem. Miałam brać tylko te właśnie w takim stylu, ale no, nie mogłam się powstrzymać. No a taki zeszyt zawsze się przyda, nie wiem, może nawet do biologii, 60 kartek kratka i no, nawet wziąć sobie jako jakiś brudnopis też może być. Zeszytów nigdy za wiele. Dalej taki, kaktusy taki jak ten malutki notesik, 60 kartek kratka. Taki. I następnie z takim misiem. I'm not perfect, just awesome. Taki 60 kartek linia. Teraz przejdę do zeszytów, bo ja wszystkie te kupowałam w zeszłym roku, tylko te kupowałam wczoraj. Tylko że ja nie zużywam aż tak zeszytów, bo zawsze zużywam najpierw te brzydkie, a później tych ładnych mi jest szkoda. Ale dobra. Mam dwa zeszyty z Empika. Ja je kupiłam na promocji, bo one kosztowały na początku chyba po 7 zł. Z tego co pamiętam, jeśli się mylę, to przepraszam. A kosztował on złoty 99 na promocji, a mi się one bardzo podobają, bo są one matowe, są takie fajne, miękkie, takie jak te zeszyty Oxforda. To jest linia 60 kartek i to też jest linia 60 kartek. Tutaj są takie, ten napis i niektóre serduszka są takie świecące. Tu są ramki świecące, a tu z tyłu są, o tu jest, tu i tutaj pisze Always in my heart.
A tutaj jest taki All You Need Is Love. I też jest taki mięciutki, z tyłu jest taki fajny napisik. No, ale jest super, są takie mięciutkie i takie, no. <laughs> Teraz te, które kupiłam w Lidlu w zeszłym roku. Ten, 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 ten i tyle. Tak, bo już zużyłam resztę tych, co kupiłam. I tak, pierwszy jest ten. Feels like riding a bicycle, to keep your balance, you must keep moving. Prześliczny, przepiękny, niebiesko-miętowy, 80 kartek, linia. W zeszłym roku kupowałam dużo zeszytów w linię, a nie przypuszczałam, że nie będę potrzebowała po prostu zeszytu do historii. I tak wyszło. Chociaż w sumie jak w historii się pisze daty, to chyba lepiej w kratkę. No ale nie wiem, jeszcze zobaczę. Tu mam kratka, 60 kartek, taki śliczny. Life is like photography, always look on the bright side of things. Taki szaro-różowy. Szczerze to pełno osób miało te zeszyty. Właśnie te i duże, i te właśnie A5 i A4. A i on jest w krateczkę. Ten jest zarąbisty z Grumpy Catem. It's not me, it's you. 60 kartek, linia. I ten, który mi się bardzo podobał, czyli The Sky is no longer the limit. Taki śliczny, 80 kartek, krateczka. Teraz przejdę do tych, które kupiłam w Biedronce. Czyli tak, ten kupiłam przedwczoraj? W piątek. <laughs> Tak, w piątek go kupiłam, no ale nie mogłam się powstrzymać tym buldożkom. I one były po 70 groszy te zeszyty. To jest akurat linia. I żałuję, że nie wzięłam więcej, jednak wzięłabym w kratkę. Tylko że... A to jest 60 kartek. Tylko że to były same z piłkarzami i tak dalej, a ja nie chciałam takich, więc wzięłam tylko ten. Ale nie mogłam się oprzeć tym buldożkom. Dalej to jest ten. U mnie dużo osób go miało i mi się spodobał, a że była po niej wyprzedaż, że te zeszyty Interdruka, które ja kocham, bo mają najładniejsze wzory, To jest 80 kartek kratka, że one były na promocji za chyba też 60 czy 50 groszy nawet. No to sobie go wzięłam, bo to już były takie resztki i były same właśnie jakieś takie brzydkie zeszyty. Później patrzę, jest coś różowego, wyjmuję ten i no tutaj są różne rzeczy. Jest kawka, lody, wrotki. 80 kartek kratka, jak już mówiłam. Jeśli będę się plątać i powtarzać, to przepraszam, ale no po prostu jakoś tak nie wiem. Dalej ten z Biedronki. Złoty, napisem Amazing, a tutaj Glitter Hipster. Też z Interdruka. 80 kartek kratka. Ja go też kupiłam na tej promocji za 50 groszy. Dalej ten. It is wise to be smart. Z takim puchaczem. Animal Philosophy. 80 kartek, kratka. Dalej. A, to już koniec. Teraz, znaczy koniec z Biedronki. Teraz pokażę Wam jeden zeszyt, który nie wiem nawet skąd jest, ale to jest chyba ta firma, która tu była już. Nie, nie wiem. Tak, to był on kupiony w Lidlu, ale pewnie x lat temu, bo on chyba jest jeszcze nawet mojego brata, powiem Wam. Taki, postanowiłam, że go pokażę, może nie wiem, 60 kartek kratka, ale na pewno go nie użyję, chyba że mówię jakiś brudnopis czy coś takiego, no bo po prostu jest brzydki w porównaniu do tych innych. I mam jeszcze pełno takich zeszytów, tylko że są one mojego brata, no i są one brzydkie albo takie, które mi się nie przydadzą, więc pokazałam tylko ten. Teraz ten z korony, znaczy korony, Boże, Auchan, ten Secret Garden, 60 kartek i linia. To są te do kolorowania, wiecie, które. Miałam sobie go wziąć na biologię czy na polski, sobie to coś tam robić, ale no, koniec końców nie pykło. I ten piękny, cudny zeszyt Create Your Destiny. Taki śliczny, 80 kartek, kratka. Hologram. No i to tyle. Brakuje mi jeszcze tylko zeszytu do religii. Jednak muszę go kupić dzisiaj, bo nie wiem, jakiego będę miała nauczyciela, który być może będzie wymagał, żeby tam był, nie wiem, papież czy ktoś. Więc nie mogę sobie wziąć zwykłego zeszytu, czy nawet tego niebieskiego w paski, gdyż pewnie będę musiała mieć taki typowo do religii. A, jeszcze Wam pokażę zeszyty właściwie do nut.
Słuchajcie, jednak się do niego nie dokopałam. Myślałam, że go mam tu w szafce, a być może jest on u mojego brata w szafce, gdzie mam te pozostałe rzeczy. Jednak, no, taki sam jak w zeszłym roku miałam. Taki zwykły A4, poziomy z Interdruka, z pianinem, czy no z jakimiś klawiszami takimi. I tak czy tak będę musiała dokupić zeszyty do nut, bo to niestety idzie i idzie. Ale tak nienawidzę <laughs> muzyki, że masakra. No ale cóż zrobić. <laughs> Okej, ja kończę, nie będę już przedłużać, tak czy siak ten filmik jest za długi, bo trwa już 13 minut. Ale okej. Także ja już kończę, jutro, najprawdopodobniej jutro, nagram kolejną część tego, czyli te właśnie pierdółki takie. Także buziaczki. Pa, pa!